Siema, w odcinku jestem w Brookhaven. No i przedtem jak grałem i udawałem historię z innymi Polakami w tej grze, to się tak śmiałem, że hej, ale dobra, nieważne. Czekajcie, krótkie cięcie. Musiało mi wywalić się krótkie cięcie. Dobra. Co ja mam z netem? Dobra, nieważne. Dobra. No i jeśli chcecie, bo od razu mówię, na odcinku z Tycoona ostatnio, no to było 2 dni temu, 3 albo 3 dni temu, albo jeden dzień temu, już sam nie wiem kiedy dokładnie. No i tam w opisie jest, no, opis, znaczy nie opis, tylko konkurs, więc wpadnijcie tam, jak tu będą komentarze, to tutaj napiszcie, jak nie będzie, no to napiszcie przed tamtym. Widzę, że mam sobie net na telefonie, nieważne. Czekajcie, kolejne cięcie. Jak jeszcze raz mi wywali, to by był koniec. Okej, patrzcie, co mi się dzisiaj teraz dokładnie z Brookhaven dzieje. Nieważne. Postaram się o tym zapomnieć. I tak ta historia, że mam inne konto, no i tutaj po prostu na przykład weszłem, miałem siekierę, pistolet i bombę, już ją biorę. Bo udawałem tam, że jestem ranny. Byłem po prostu w szpitalu jako że ranny na tym koncie. Wywaliło mi, czekajcie, jeszcze raz cięcie i będzie koniec, bo chcę wam pokazać dokładnie, co się stało. Jak to było. Dobra. Jak mi teraz się naprawiło, no to wam pokażę. Dobra, mogę brać itemy. Miałem te trzy itemy, ale nie tutaj. W ogóle widzę, mi się trochę Brookhaven naprawił, albo bardziej net. Nieważne. Przyjechałem. Wziąłem na siekierze dwójkę na telefonie. Byłem na tej sali i leżałem jako ranny. Po chwili zmieniłem ciało na czerwone, a wtedy miałem też twarz tą taką XX, co się umiera. No i tak biłem od różnych stron. Nie wiem, wysadzałem bomby, strzelałem.
No dobra, to było na tyle tego odcinka, więc pa, przepraszam za takie krótkie, ale coś net mi słabo działa teraz na telefonie. Pa, do kolejnego. Obiecuję, jutro będzie minimum 30 minut, postaram się zrobić, albo pojutrze. Pa, do kolejnego. Bye, bye. A i jutro będzie też, jeśli chcecie, no to jutro możliwe, że zrobię albo pojutrze. Tu odcinek z no, różnych sekretów i też historii. Więc pa, do kolejnego. Ale tam to będzie na komputerze, od razu mówię, pa.